Że zamawiamy Mystery Boxa, opłacalny jak widzicie. Tam nie ma jednego iPhone'a, tam są trzy iPhony. Miały być urządzenia, miały być telefony. No właśnie, czy w tym opłacalnym Mystery Boxie znajdują się te iPhony i MacBooki, które pokazywali? To po prostu zobaczcie do końca filmik, bo zapewniam was, że będziecie zdziwieni. I zobaczmy, co dzisiaj TikTok każe mi zamówić. Już się nie mogę doczekać, więc let's go! Czy to jest możliwe? Czy tak wygląda prawdziwe życie, że gościu zrzuca butelkę coli i ona idealnie ląduje i naprawdę tak wygląda prawdziwe życie? Czy komuś się coś takiego naprawdę przydarzyło? Bottle Flip Challenge zaliczony. Właśnie. Ja, jakbym miał zrobić Bottle Flip Challenge, to nigdy by mi się nie udało, patrzcie.
Ready? Three, two, one. See ya.
Wiecie, co jest ciekawe, że ja kiedyś wrzuciłem TikToka, gdzie jadę samochodem i on był oznaczony jako niebezpieczny, że nie powtarzać tego, a gościu zlatuje z budynku i co? I jajco po prostu. Tutaj wszystko jest okej, on to nie jest niebezpieczne. No. Jest! Pierwsza reklama, opłacalne pudełko na L. W pudełku znajdują się telefony komórkowe, komputery, słuchawki, zegarki i inne sprzęty elektroniczne. Niesamowite, jest iPhone, jest Samsung, są na... Ile tych telefonów jest? Tam nie ma jednego iPhone'a, tam są trzy iPhony, także zamawiamy Mystery Boxa, który jest opłacalny, jak widzicie. No, opłacalne pudełko, także zobaczymy, czy opłacalne, tylko ile kosztuje. Strona wygląda naprawdę legitnie i to wszystko kosztuje sto sześćdziesiąt osiem złotych. I szczerze, totalnie mnie to nie zachęca, ale tutaj widzicie, gościu pakuje jakieś Nintendo Switche, coś, są jakieś gify, jakie wielkie paczki, w ogóle pewnie to jest jakiś fragment filmu, który w ogóle nie ma związku z tym wszystkim, ale jesteśmy zaufani, chwaleni i doceniamy opinię klientów, którzy otrzymali towar. sto sześćdziesiąt osiem złotych wydajemy, no a tam są towary o wiele droższe, jak widzicie, są iPady, iPhony. I pamiętajcie, że wszystko z tego odcinka możecie dostać, tylko napiszcie w komentarzu, jaką rzecz chcecie i zostawcie łapkę w górę. Bardzo, bardzo dziękuję i trzymam kciuki, żeby wam się udało, bo jestem pewny, że w tej paczce będzie coś wartościowego, także zobaczymy później, jak do mnie dotrze. A jeszcze jedno, bo ja zapominam, Jurek mi przypomina, subskrybujcie czerwony magiczny guziczek tam pod spodem, jeżeli tego nie robicie, i pamiętajcie o dzwoneczku, bo to jest bardzo ważne, także subujcie, ale z dzwoneczkiem. Podoba mi się to. Ale trik tą szczoteczką elegancki. Jest, następna reklama. Teraz możesz umyć swoje uszy. Ja wam to zabluruję, nie dziękujcie, ale generalnie jest to, z tego co widzę, urządzenie do czyszczenia uszu, czyli coś, co jest mi naprawdę bardzo potrzebne.
Stoi, to jest to z kamerką?
Nawet wie, tak, to jest mi bardzo potrzebne, nie żartuję. Także no, kupmy i sprawdźmy. Zawsze marzyłem o urządzeniu z kamerką, które podłączacie do telefonu i sprawdzicie, co tam się kryje w waszym uchu. Oh yeah, także bierzemy. O!
Nie wiem, czy ktoś też z was tak robił kiedykolwiek, ale ja kiedyś wrzucałem monety na ten głośnik i one tak fajnie z basem skakały. Dajcie znać, czy też tak robiliście, ale tak mi ten TikTok przypomniał.
Babcia, gdzie jedziemy na rowerkach?
No, jedziemy do stadniny koni.
Na rowerkach wypożyczonej.
No, jedziemy na rowerkach. Halo!
Najważniejsze, że po opisie wiadomo, że babcia żyje, także pozdrawiamy i dużo zdrówka życzymy. Kolejna reklama! Bezpłatna i szybka wysyłka, tylko dziś. Jawline to jest urządzenie, które ćwiczy wam mięśnie żuchwy i będziecie mieć po prostu takie mięśnie jak czad. A.
To jak ten gość na TikToku.
Ta, ta, jak taki te. Zawsze byłem ciekaw, czy to działa. Wydaje mi się, że totalnie nie. Wręcz czytałem i słyszałem opinię, żeby tego nie używać, ale oczywiście zamawiamy. Poużywam kilka dni i zobaczymy, czy moja linia żuchwy tutaj się poprawi, czy, czy nie. Co to jest za filtr? Za dużo na TikToku już tego. Jak to jest, że on jakie zdjęcie nie zrobi, to zawsze mu piękne zdjęcie wychodzi. O co tutaj chodzi? Jak to wychodzi? No. Kolejny TikTok, uwaga, oglądamy. Random zdjęcie, pyk i oczywiście ślicznie wygląda zdjęcie. Kolejny TikTok, uwaga, zrobi zdjęcie i... Oczywiście ślicznie wygląda.
Bo jest dobrym fotografem.
A. Ale jak to jest możliwe, że zrobili tor i nikt po prostu nie wpadł? O. No i mi się podoba. Daję łapkę w górę. Rzecz następna, Squid Game Mask. Tylko tyle, co, co jest ciekawe, to to, że ten Squid Game Mask ma ekran chyba jakiś LEDowy czy coś, można tam wyświetlać różne rzeczy. Także będzie to na pewno ciekawsze niż zwykła maska ze Squid Game. Trochę chyba po hypie, bo już troszkę minął ten, ta ekscytacja Squid Gamesem, ale dalej reklamy lecą, więc sprawdzimy.
Bro, come on, that is not gonna fit.
Niebo perfekcjonistów, jednym słowem. Dobra, mamy kolejną reklamę. Jaką najdziwniejszą rzecz blendowaliście? Pochwalcie się w komentarzach. Po co oni kotleta blendują? Bo jeszcze Oreo zrozumiem, ale kotleta? Albo donata z wodą? Ale dobrze, wygląda to na czosy. Znaczy ja wyobrażam sobie, że są osoby, które by to wypiły w sumie. I tak nie wiem. Może to jest dobre rzeczywiście. Nie wiem, czy będziemy sprawdzać, ale na pewno sprawdzimy ten blender, który no fantastycznie wygląda. Zawsze marzyłem o takim blenderze. Twoje oko nie jest brzydkie, po prostu użyj tylnej kamerki flesza i tego filtru. Lifehack z TikToka numer jeden. Szczerze nie wiem, co wyszło, bo jestem oślepiony tym, ale, ale nie wiem, o co chodzi. No wygląda lepiej, no bo wiadomo, lepsza kamerka. O. Czy naprawdę kotom myje się zęby? Jakoś nie wyobrażam sobie, żeby moja bójka tak, tak sobie dawała, szczerze. No, pogryzłaby mnie chyba. Zmęczony zamrażaniem? Ogrzewanie jednym przyciskiem. Ogrzewanie przednie, tył ogrzewanie, ogrzewanie szyi, podgrzewana kamizelka! Ogrzewanie jednym przyciskiem. <laughs> To był ten napis, ale dobrze. Rozgrzej się tą kamizelką zawsze i wszędzie. Pozbądź się ciężkich płaszczy. Okej, czyli mamy kamizelkę, która będzie nas ogrzewać. Nie wiem, czy to jest bezpieczne, czy to nic się tam nie wydarzy, nie spali, ale zamówimy i sprawdzimy. Wygląda jak totalnie jakiś badziew z AliExpress. Najpewniej Takim właśnie jest, ale mam nadzieję, że się miło zaskoczymy. Oby. Twój stary przegiął pałę i ciągle wchodzi ci do łazienki? Zakup nasz prywatny brodzik. Dzięki niemu ukryjesz się podczas kąpieli. Jezu, jak dobrze, że to nie jest reklama z TikToka. Ja pierdzielę, jakbym miał to kupić, to to już byłoby za dużo. To jest TikTok, jak go widziałem, jest prze, za, przekreatywny. Wydaje mi się, że to było w ogóle tak, to było w szkole nagrywane, hashtag szkoła, no kreatywnie, bardzo kreatywnie, podoba mi się. Kolejna reklama, dinozaur, zabawka, robot dla dzieci. To co nam zabawka dla dzieci dinozaur? Poczekaj, bo wygląda naprawdę zarąbiście na tych TikTokach, ale pewnie to będzie totalnie inny produkt, ale wygląda dobrze. No i dobra, zobaczymy, jest sterowany, będzie taki reality check, będzie sprawdzenie rzeczywistości, porównamy to z tym i z rzeczywistością. Myślę, że będzie troszeczkę śmiesznie, bo no, nie wierzę, żeby to tak wyglądało, ale chciałbym bardzo, żeby to tak wyglądało. Mamy tego troszku i jak widzicie, jest tego dużo. Ja nie wiem, co jest w której paczce, poza jedną paczką, o którą najbardziej mi zależy, czyli o ten mystery box, gdzie będą telefony, laptopy, komputery i w ogóle mega elektronika. I coś się tam rusza. No naprawdę mam nadzieję, że tym razem mnie TikTok nie oszuka i rzeczywiście będzie tutaj coś wystrzałowego, także to weźmiemy na końcu, bo najlepsze zawsze pokazuje się na końcu. A zaczniemy od pierwszej rzeczy, którą przyznaję, że musiałam otworzyć, ponieważ bardzo chciałam sobie zrobić zdjęcie w tej masce. Jest to maska ze Squid Games. Tak, coś tu poszło nie tak, ponieważ ta maska miała mieć ekran LEDowy i tutaj miały się zmieniać te rzeczy. Panie montażysto, proszę tutaj pokazać ten filmik z tego. Dostałem taką maskę. Proszę pokazać, jak to wygląda. Nie wygląda. Tak się prezentuje maska. Generalnie super. Widzę w niej, że tak powiem, wszystko. Oczywiście nie tak dobrze i wyraźnie jak bez maski. Nie oceniamy na razie tych produktów w skali, ponieważ na końcu będzie ranking i tam podsumujemy, co było najlepsze, a co było najgorsze, także na razie to odłóżmy. I teraz już nie mam pojęcia, co w której paczce jest, także zacznijmy od tej. Generalnie wszystko wygląda, jakby było z AliExpress. Nie chciałem od tego <laughs> zacząć.
Co to jest?
To jest urządzenie do sprawdzenia ucha, a raczej wydobywania.
Jej!
Chciałem, żeby to było na końcu, bo to jest dla mnie tak obrzydliwe. Jakoś, no nie, nie zrobię wam tego, nie będę pokazywał wam, co mam w uchu, bo...
Czemu? Ja mogę pokazać.
Stary, dużo osób je podczas tych odcinków. Jeżeli jecie, to bardzo smacznego wam życzę. Ja też lubię jeść i oglądać YouTube.
Pokażemy, pokażemy. Musimy pokazać. Żeby sprawdzić, jak to działa, musimy pokazać efekt.
Pogięło go. Wygląda to w ten sposób. Przypomina mi długopis. Na razie nie jest źle, więc jestem pod wrażeniem. Pod wrażeniem, bo to jest TikTok i wiecie, że na TikToku te rzeczy z reguły są średnie, a to wygląda ok. Mamy też jakieś takie nakładki na to albo coś. No i kabelek. Tyle minus, że kabelek jest na Androida, ale chyba mamy jakiś telefon z Androidem. No i uwaga, uwaga, tak to wygląda. Także dobra, podłączamy to pod telefon i sprawdzamy. Świeci się! Nie wiem, czy tu widzicie, jest światełko. Ok, mamy tutaj w aplikacji sporo produktów. My mamy... Wszystkie wyglądają tak samo. Ok, jest! Działa!
Jest?
Tak! Ready to power off.
jeden procent baterii. Dobrze, przepraszam kochani, zaraz będziemy tego używać, tylko niestety musimy to podłączyć do ładowania. Także niech się to szybko podładuje, trzy sekundki i zaraz do tego wrócimy. A w tym czasie nie ma co narzekać, ponieważ mamy jeszcze dużo rzeczy do sprawdzenia. Także teraz weźmy może pudełko trochę większe. Blender! Okej, mamy ten blenderek kolorowy, prosto z TikToka. Szczerze to wygląda całkiem solidnie, nie pachnie dobrze. Jest to blender, który jest uśmiechnięty. Szczęśliwy blender, więc trzeba sprawdzić, jak to działa. Oj, działa już! Tego żebym się nie spodziewał. Zarąbiście, czyli nawet ładować nie trzeba, więc trzeba coś tutaj włożyć. Masz jakiś pomysł, co?
E, no mam jakiś, coś, coś, coś zaraz wymyślę. Jakiś syf.
Czemu ja się go pytałem? To nie był dobry pomysł, żeby pytać Jurka, co włożyć do blendera. Ale no on jest taki niezniszczalny, był tak pokazywany, reklamowany tam, więc trzeba zrobić mu testy. No generalnie fajnie wygląda, taki przenośny. Jestem zaskoczony, naprawdę, bo to jest TikTok i po ostatnim odcinku, no widziałem, że TikTok to... Chłopie, ja wiem, że oni tam pokazywali wodę na czosy, ale po co? No, a wypijesz to?
No na, na kamień papier nożyce.
Dobrze. Ale chociaż łyka, tak?
Tak.
Zrobimy troszeczkę, żeby Jureczek miał miksturę. Sam chciał, sam to wymyślił.
Zaraz przegrasz i sam będziesz to pił.
Zesram się. Czy zesram się, jak to wypiję? <laughs> To jedno jest pewne, no. Blendujemy.
Co? Co?
Dobra, nie chwal dnia przed zachodem słońca, jak widać. Dobra, teraz się rozładował. Dobra, może to jest kwestia baterii, więc też musimy to naładować, jak nasze urządzenie do ucha. Zarąbiście. Bardzo was przepraszam. Już to robimy i zaraz będziemy to znów sprawdzać. Tymczasem sprawdźmy nasze urządzenie do ucha. Jak widzicie, mamy pięć minut baterii, więc szybko sprawdźmy. Działa, mamy kamerkę, czy jest ona dobrej jakości? No raczej średnio. Poza tym mamy tutaj różne opcje. Możemy wybrać opcję dziecko, elderly couples, że couples, że związek? Co, co to ma? Co to jest za profil? A bo to można nagrywać! Można muzyczkę w ogóle podłożyć pod to, co jest? Po co? Mamy też tutaj w ogóle różne tryby, na przykład... A, okej, tutaj nie mamy trybu, ponieważ to jest zależnie od... Okej, bo tu można wyciskać... O fuj. Wyciskać pryszcze. No, ale dobra, wkładamy do ucha. Trochę się tego boję. O fu.
O fu!
Dobra, to trzeba zblurować. Generalnie, szczerze mówiąc, to jest dziwne, że ja to powiem, ale to jest naprawdę fajna opcja, jeżeli chcecie sobie wyczyścić ucho, bo wszystko fajnie i dobrze, czy dobra, nie aż tak, ała, nie aż tak fajnie, ale wszystko widać, także jestem pod wrażeniem, kurde, no. Fajna rzecz. Nie pomyślałbym, że powiem w ten sposób o urządzenku do czyszczenia ucha z brudu, ale jest spoko, naprawdę, i to na TikToku, <laughs> także jestem pod wrażeniem, ale no ocenę zostawimy pod koniec i wtedy uplasujemy to w naszym rankingu, także wow. Blender się jeszcze ładuje, więc musimy jeszcze chwilkę poczekać, więc kolejna duża paka.
To jest to, co myślę?
To, a co myślisz?
Dinozaur.
Tak, to jest dinozaur. Na tym TikToku był przedstawiony dość fajnie i zobaczymy porównanie rzeczywistość z reklamą. Jestem pewny jednego, że oczywiście nie będzie tam baterii i nie będziemy mogli tego wykorzystać. I to jest najgorsze, że zawsze macie jakieś fajne rzeczy i zawsze nie dadzą tam baterii, albo trzeba naładować i musicie czekać, nie możecie tego sprawdzić od razu, więc oby nie. To jest pilot i wszystko mamy oczywiście, oprócz baterii.
Udało się, Jurek odnalazł jakąś baterię w domu, także odpaliliśmy i to co pierwsze Jurek zauważył to to, że się świeci na kolorowe i się zaśmiał z tego, ale że to, to źle czy dobrze, bo nie kumam.
No to jaki kurczę dinozaur świeci się na czerwono-niebieskie kolorki?
Ameryka, wiesz, rozumiesz. Dobra, i mamy pilot. Okej, czy jak klikamy, to on cały czas idzie. Ty zatrzymaj się. Zatrzymaj się! A do tyłu. Dobra, do tyłu nie może. Mamy też przycisk dance. No dobrze, przy, że dobrze, przynajmniej do Cypisa nie, nie tańczy. Żebym się nie zdziwił, jakby to była piosenka jego. Jeszcze mamy Wis. Przepraszam bardzo, ja muszę zobaczyć jedną rzecz. Czy tamten dinozaur... No porównajcie do tamtego, a do tego. No przecież to jest inne. Poza tym on miał oczy otwierane i tutaj język... To nie jest jednak to samo. I tu się ruszał jeszcze. No, także generalnie po prostu zostałem oszukany. Przesuń to przynajmniej. Wy, wywal to z, ze stołu, dawaj. Pokaż, że potrafisz. Dobra, czego ja się spodziewam po zabawce z TikToka takiej? Ja jestem zasmucony. Dobra, spójrzmy na blender, bo się chyba naładował. A? Teraz chyba trochę bardziej tam wywala te rzeczy. No powiem tak, na pewno.
Mam pomysł, a jeżeli go otworzę, to on się włączy czy nie?
Zostawiajcie łapkę w górę, robimy to. Nie, nie wyłączy się, więc... A może jednak. Nie jest to po pokrojone. Sprawdzamy to w taki sposób, bo nie jest to aż tak drastyczny sposób, wydaje mi się. No jest to możliwe, żebyście na przykład mleko cieli sobie z czekoladą, więc nie uzyskacie tego, co chcecie.
Tak.
Trzy, cztery. Piękna sprawa.
Co? Ja przegrałem?
Proszę cię, Jurek. Tak, proszę, zapraszam. Zresztą przecież to był twój pomysł, więc sam chciałeś.
Smacznego.
Dobra, już bez przesady, to jest tylko kola i czekolada. Taki koktajl. Dobra?
Nie. Takie niesmaczne, takie jak, jakbyście wymieszali kolę z czekoladą.
Gimbal do trzymania telefonu. I pewnie wam się teraz wydaje, że Karol, ale tego nie było w odcinku. I zgadza się, tego nie było w odcinku, <laughs> więc nie wiem czemu to otworzyliśmy. No ale tak jak mówię, nie wiedziałem co jest gdzie, więc nawet nie miałem pojęcia, że coś takiego tutaj jest. Także możecie to zdobyć. Jest to chyba po prostu, że wkładacie sobie telefon i to podąża za wami. Więc w sumie zobaczmy, czy rzeczywiście będzie to podążało za nami. Dobra, nasze urządzenie jest włączone. Potrzebna jest generalnie aplikacja. My tą już aplikację skonfigurowaliśmy. Generalnie też robicie sobie zdjęcie, więc on chyba was wykrywa. Tu jestem. No dobra, ru rusza się zgodnie z tym, co gdzie jestem. A jakby do góry.
Do góry nie będzie działać, będzie, musisz sam tam chyba, czy nie?
No jak? Czy on tylko po boki, tak?
Tak.
Cześć! Nie wiem, może nie jestem w targecie tego urządzenia i nie jest mi ono potrzebne. Generalnie może komuś się przyda, także jeśli chcecie, to zapraszam. To jest właśnie to, co było, czyli to urządzenie, które ćwiczy wam mięśnie żuchwy.
Ej, masz ich kilka. A oni jakoś się różnią?
Tak, mam ich kilka, więc proszę cię, Jurek, poczęstuję.
Dziękuję bardzo, dzięki.
Jedna dla mnie, a druga jeszcze dla was, chociaż jeszcze zobaczymy, czy to w ogóle działa. Jest tu cały poradnik, jak tego używać. Okej, tutaj w ogóle kolory różnią się obciążeniem, więc niektóre są cięższe.
Czyli pomarańczowy to jest naj, najcięższy, tak?
Tak. No przetestuję To, ale na Instagramie, także zapraszam was na Instagrama. Sorry, że nie zrobię tego tutaj teraz. No i za tydzień po prostu pokażę wam efekt. Okej, mystery box i chyba nasza kamizelka grzejąca, także
No, odpakowujemy kamizelkę i idziemy na dwór, to sprawdzić.
zwykła kamizelka, tylko jest ten przycisk, o którym była mowa na TikToku. Tylko oczywiście trzeba to naładować. Najlepsze tutaj jest w instrukcji punkt pierwszy. Nie używać przez dłuższy czas. Nie wiem, czy kurtki, czy tego grzania. Jak to grzeje? To wygląda. Jak oceniasz? Dobrze wygląda? Ja w ogóle tam...
Jakby mój, jak, jakby mój stary zbierał się na rybę.
Ale ja nawet rozmiaru chyba tam nie, nie można było kliknąć, więc nie wiem, co to jest za rozmiar. Ale tak wygląda. Dobra, to chodźmy. Nie mogę się doczekać kliknięcia tego guziczka, jak to przygrzeje. To tak, teraz przed wyjściem po prostu wystarczy kliknąć przycisk. To byłoby zbyt piękne, żeby to działało, no. Dobra. I teraz uwaga, przycisk. Co to jest za gówno?
To nie działa?
Poczekaj. No kurna. O, jest, świeci się.
Jest?
Czyli się grzeje i różne kolory to jest różna temperatura.
To nie będzie czerwony, czerwony najmocniejszy.
Blue jest najmniej, white jest naj... tak, tak średnio, a czerwony, który teraz mamy, to jest najwięcej.
Słyszysz jakieś dźwięki?
Ani nie słyszę, ani nie czuję, bo to z tyłu jest grzanie, tak?
No, no.
Ale...
Nie, nie tylko. Wszędzie musi grzać.
Sorry, jestem pod wrażeniem, że to nie działa na razie. Jest mi ciepło, ale nie wiem, czy to przez kamizelkę, czy to przez to, że to grzeje. Spodziewałem się jakiegoś takiego większego grzania. No coś tutaj czuję, że jest takie podgrze... Weź dotknij sobie. Coś tam grzeje, nie? Tu, tu.
Troszeczkę, ale nie wiem, może, może to jakiś...
Że to jakiś scam z Chin.
Bo ja wyglądam tak, mi jest zimno, a Karol...
Nie, no nie. O, grzeje teraz.
Co?
Ojoj. Zagrzało teraz. <laughs> Dziwnie to wygląda, ludzie.
Ale ty z tym guziczkiem, naprawdę.
Także generalnie spoko rzecz. Spoko. Nie wiem, na ile to jest bezpieczne tam. To zaraz nie, się nie spali. Daj okejkę.
A tutaj grzeje?
Nie, właśnie przodu nie grzeje, tylko wam tył grzeje. Najgorsze jest to, że dół, a nie górę w ogóle tutaj czuję. A już na górze to... Co tam? Tutaj jak fajnie.
Gdzie?
Cieplutko na tych.
Tutaj?
No, tak cieplej jest. Ale zimno ci czy nie? Bo mi nie jest zimno właśnie.
Mi też nie jest zimno.
Ale <laughs> ty masz kurtkę, jak nie wiem. Jedziemy może z czasem, to się po prostu rozgrzewa. Ale generalnie no nie ma jakiegoś szału. Może też dlatego, że ja się spodziewałem czegoś niesamowitego i że nagle będzie jakiś wielki gorąc, a jest tak grzeje, ale nie jakoś wyjątkowo. Fajna ciekawostka. I tyle, no. Podsumowując, jest fajna, trochę się nagrzała, tutaj grzeje i działa. Nie jest to jakieś niesamowicie jak ciepłe. Myślę, że na zimne wieczory będzie naprawdę idealnie. Chociaż teraz jak dotknę, to nie grzeje, ale tutaj... Czujesz?
<laughs> Grzeje, grzeje, grzeje.
Grzeje, grzeje. Także dobrze, teraz ostatnia rzecz, którą nie wiem jak wy, ale ja bardzo czekałem, ponieważ znajdują się tu telefony, laptopy, elektronika, komputery. Na pewno, także to rozpakowujemy, ale wcześniej ranking produktów! Oh yeah. Teraz pora ocenić te produkty, które udało nam się zakupić. Widziałem coś takiego za granicą i stwierdziłem, że to jest fajna opcja, żeby podsumować to wszystko, co kupiliśmy, więc lecimy i oceniamy po kolei to, co udało nam się dzisiaj zdobyć. Więc y, zaczniemy może od dinozaura. Na którym miejscu go umiejscowić? Szczerze, to tutaj <laughs> najlepiej pasuje, nie oddam młodszemu bratu, chociaż najlepiej to bym scam tu dał, ale... Co myślisz?
Stary, no to jest scam, który można później oddać młodszemu bratu.
Stary, mogę tylko tak i tak.
A może dać to do scamu i do młodszego brata?
Dobra, oddam młodszemu bratu, chociaż młodszego brata to Nie mam. Urządzenie do czyszczenia ucha. Ej, to nawet dobre było.
Ej, to nawet dobre.
To było nawet dobre. Następnie mamy statyw trzysta sześćdziesiąt, który nie wiem skąd się wziął, ale się wziął.
Oddam młodszemu bratu.
Jestem za. Następnie maska ze Squid Game. To chyba wiadomo, to scam dla mnie był, bo czy maska sama w sobie, no jak maska, tylko kwestia tego, że tam był ekran LEDowy, a dostaliśmy coś zupełnie innego, więc scam. Następnie blender. Nie przyda wam się.
Jeżeli tam blendować na przykład jakieś owoce albo jakieś miękkie rzeczy, to jeszcze spoko robić jakieś tam muzy.
To co byś dał?
Ej, to nawet dobre.
No, odpowiedzialność Jurka. Następna rzecz, czyli nasza kurtka grzejąca, która grzeje nas.
Ej, to nawet dobre.
No, chyba tak. Teraz ostatnie, co zostało, mystery box i wydaje mi się, że tutaj będzie najlepsza rzecz w moim życiu.
<laughs> Albo scam.
Albo scam. Nie wiem, no widzieliście, że miały być urządzenia, miały być telefony. Dobra, mamy dwie rzeczy. Co to kurna jest?
Co to jest?
Intensive Water Flosser.
Ja wiem, co to jest, stary. Ja wiem, co to jest. To jest, żeby czyścić jamę ustną.
Dobra, jest pudełko w pudełku. Tu wydaje mi się, że może być właśnie iPhone. Sprawdźmy najpierw to szybko. To, że wodą będzie lecieć, tak?
Tak, to tak, że to tak czyści niby.
Ale co, ja dentysta jestem?
Ale to każdy może to używać.
Po co mnie to? Nie powiem wam, że to było potrzebne w moim życiu, naprawdę. Co najbardziej mi się podoba na tym wszystkim, to chińskie znaczki, których nie rozumiem, ale trzeba pewnie podłączyć do prądu, ale włączmy może.
Nie działa?
Trzeba podłączyć. Okej, ups. I... O kurde!
O, co, co to było?
Powiedziałeś sam, że tak będzie, ale dobra, no macie urządzenie, które będzie wam lać wodę, więc fajna brońka, powiem wam, no na lany poniedziałek idealnie. Świetna rzecz, naprawdę, ale wciąż jest to iPhone. Tutaj nie ma jednej rzeczy, o dziwo, jest kilka rzeczy z tego, co widzę, więc... Czy to jest czapka?
To jest co? Bluetooth?
Czapka z, nie wiem, czy, czy, czy z głośnikiem, czy po prostu, że mogę... Dobra, jest połączone. Tak. Jest jakieś gówno, tak szczerze, może tak trzeba to... Ty, zajebiście! No spójrz, no genialne, no weź sobie załóż, tu masz ten.
Czekaj, daj. Weź. I to musi być z tyłu, tak?
Nie, musisz to z lewej tak yy, słuchawki po prostu, no.
A, okej.
Wyglądasz jak wtedy w, w dziewięć dziewięć siedem. Głośnik, yy, podróba J B L-a. Że najbardziej mi się podoba ten napis Bluetooth. Czy tu też to słabo wygląda, ale tu jeszcze gorzej. Dobra, jeszcze mamy tutaj, widzicie ten sznureczek? O co tu chodzi? Nie wiem. To... No jednym słowem, dostaliśmy po prostu całą fabrykę y, z Chin. Co im zalegało, to oni wrzucili do paczki i wysłali. Dobra, ogólnie to urządzenie jest wodoodporne, więc stwierdziliśmy, że musimy je przetestować, czy jest rzeczywiście wodoodporne.
Tak, nawet napisane sport.
Więc na razie działa, zaufajcie mi. Jak włożymy do wody, tutaj jakieś bąbelki się wytwarzają, woda chyba wchodzi w każdą część tego urządzenia. Tego właśnie chcemy. Sprawdźmy, czy to działa. No nie no. Nie działa, <laughs> kompletnie nie działa. Może dlatego, że trzeba tylko... Może to jest tylko wodoodporne, a tego już nie, ale nie działa. Tutaj kolejne słuchawki. Nie wiem, ja jestem melomanem, no to tu słuchawki, tu słuchawki, tam głośnik, jakbym tylko muzyki słuchał w swoim życiu. I ostatnia rzecz! Golarka, która wygląda jak podróba Philipsa. Folps! Scam. Po prostu scam.